Cześć, witam, piątek trzynastego. Yy, dla mnie nie jest pechowy. Przyjechałem, rozbiłem temat dzisiaj trochę inaczej, yy, strasznie dmucha, więc yy, jednak yy, ten namiot trochę osłoni. Nie będę spał w samochodzie, nie wnikam w te szczury już, no ale front też założyłem, także żeby troszeczkę się odgrodzić. Mówię w sensie inaczej troszkę, bo mm, zwykle to ostatnio był parasol, a spałem w samochodzie na nockę jestem oczywiście. Mm, no dzisiaj spróbujemy tak. Ładnie to wygląda, miejsca w środku dużo, pokażę Wam. O. Łóżko w zasadzie tylko, śpiwór jeszcze nie rozłożony. No i cóż, trzynastego piątek, jestem tutaj od godziny dwunastej. W trakcie rozkładania mandżuru pierwszy biur, jest liniak pięćdziesiąt dwa centymetry. No niestety nie nagrałem kamerą, ale nagrałem telefonem, także za chwilę będzie pokazane. Jest moment wypuszczania, pięćdziesiąt dwa centymetry. Wziął na pop-upka dziesięć milimetrów kryla, na wędkę federową, zestaw federowy. Drugie jest masło. Teraz próbuję dalej na tego kryla. To jest od trapera, pokażę Wam zaraz. Naprawdę, ja ostatnio złapałem z tych kilku linów, co złapałem, to właśnie, właśnie na to. Pop-up Trapper Arctic Krill. Fajne takie. Niby powinny walić, jak to krillowe, ale to są takie, no taki słodkawy trochę ten zapach, powiem szczerze. No tak to wygląda. Przed chwilą miałem spinę na wędce tej środkowej, na masło. Kurczę, no, nówka ten przypon federowy dziesięciocentymetrowy na plecionce. Tam z, z, nie wiem, o co chodzi, w tamtym tygodniu zakładany. Spin przyciął, znaczy podciągnąłem, pochodził dwie sekundy, pyk, puściło. Mówię, mówię, dobra, spiął się, nie, wyciągam, patrzę, zerwany jest ten przypon. No, da sobie radę, bo to tam na sto procent bez żadnego ciężarka, nic, tylko sam przyponik, ale raczej chodzi mi o rybę. Podejrzewam, że karp, bo albo duży lin, albo duży lin, bo ciągnął, ciągnął przyzwoicie. Oczywiście hamulec, wszystko wzorowo, tak jak powinno być, jak to mówili na filmach. Strzeliłem, fiknął prawidłowo, ale nie wiem, nie wiem, co się wydarzyło. Aż zdziwiony jestem, bo mówię, jeszcze mam otwartą, mam tą paczuszkę, tam są trzy przypony zawsze Browinga. No i są dwa, czyli ten zakładany w tamtym tygodniu na sto procent, bo ja tak szczerze mówiąc raz na dwa tygodnie zmieniam wszystko w pizdu, wyrzucam, nic nie ostrzę, bo to nie te czasy, yy, można tylko bałaganu narobić. Także tak to wygląda. Jeden liniak, mamy godzinę szesnastą w tej chwili. Yy, walczymy dalej, zobaczymy. Liczę bardzo dzisiaj na ryby, bo widzę, że ruch jest na wodzie, jakieś tam bąble zbierają, lornetka tutaj cały czas obserwuję.
Próbuję podrzucać też w te miejsca, gdzie te bąble występują. Wiadomo, bąble oznaczają brania. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy karpie, czy liny. Myślę, że liny, bo tutaj jednak ta meta moja linowa jest. Także trzymajcie kciuki, działam dalej. W kontakcie spotkamy się przy macie, podbieraku. A, jeszcze pokażę tylko jednego trika, no bo dzisiaj tak gadałem na tą łódkę, dzisiaj wziąłem na ten siurnik, wziąłem tą łódkę jednak. Wywiozłem jeden zestaw lewy grubiej, co jest, no orzecha tygrysiego, tam troszeczkę grubsze te orzechy, no jak na mnie grubsze stosuję teraz. To jest dwanaście, piętnaście, nie, to już piętnaście dwadzieścia tak milimetrów. Yy, oczywiście z korkiem, czyli pływający. No tak to wygląda. Ostatnio trochę zmodernizowałem sobie wszystko, wyrzuciłem, zmieliłem w pizdu masę tych yy, przynęt. Zostało mi dosłownie kilka, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, z dwanaście. Chciałbym trochę pójść w orzecha, trochę sam sobie tutaj melasą doprawiam. Yy, to jest węgierski klimat, Dowid firma. Yy, te orzeszki takie właśnie cenowo dobre, tam dwieście dwanaście gram, jak tu jest napisane. Tutaj o melasa, zobaczcie, melasą przechodzi ładnie, stoi już koło tygodnia, tak się przygotowałem do tego orzecha jakiś czas. Mam jeszcze kilka tych orzechów, w sensie i skorupiakiem tam, i masłem ym, troszeczkę potraktowałem. No zobaczymy, dzisiaj będę próbował, zobaczymy, które mi najbardziej będą odpowiadać. Powiem szczerze, około stu słoiczków różnego rodzaju przestało mnie już bawić, tak jak kiedyś mówiłem, nie kupujcie tyle tego gnoju, wybierzcie sobie kilka, no ale fakt, żeby wybrać te kilka, trzeba kupić dużo, żeby no móc z czego wybierać. Nie popełniajcie tego błędu, co ja. Zostawiłem sobie dosłownie tak, mango masło podstawa, masło samo, y, oczywiście truskawka, banan ze słodkich, y, kryla zostawiłem, y, co tu jeszcze, halibuta czerwonego, y, muszla, tu też kryl w innym wydaniu, no i zostawiłem takich trochę większych tam yy, ośmiornicę, no i nasza zostawiłem ten na słodko, to jest yy, to jest dokładnie ten, to jest, no, zobaczymy, to jest citrus, a to jest ten, ten sam i tam troszeczkę w łódź też dałem yy, cytrusa, a tutaj mam z kolei ośmiornica krill, squid to ośmiornica, chyba ta. Także tak to wygląda. Eee, działamy dalej, na razie. Bye bye Jimmy.
Gdzie, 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 prrr, do tyłu jedziesz. Kiedyś mówiłem, że nie będę tutaj z łodzią wywoził, ale dzisiaj będę. Jedną wędkę tylko. Dobra, punkt dom. Dzisiaj będę tylko jedną wędkę. Bo wszędzie po prawej jest wszystko ok, super, a po lewej właśnie jest masa tych roślin, a tam właśnie czai się ten gruby karp, moim zdaniem. Przejrzymy sobie to jeszcze raz. O, nie w żyłę, nie w żyłę. Yy, także yy, jedna wędka lewa grubo będzie wywożona. No jest ładnie, drugi. O Jezu. O, ładny. O, fajnie, fajnie. Będziemy cię tu męczyć. O kurczę, może być w miarę rekordowy. W szoku jestem. No ładny gips. O kurczę, jest rekord centymetrowy, pięćdziesiąt siedem centymetrów. No w szoku jestem. pięćdziesiąt siedem centymetrów. Ważymy zawodnika. cztery tysiące siedemset waga z matą. No dobra, szybka dezynfekcja. Zarąbiście. Idziemy, chłopie, do domu. Także jest rekordzik. Byłeś wymęczony, więc damy ci troszkę wody. Się kurczę źle zaczepił. Ale chyba będzie wszystko... O, będzie dobrze.
O, już stąd dobrze. No, ładnie, brawo, poszedł. Ale superowy rekordowiec, ale pięknie odpływa. Bye bye, Jimmy. No, Arko, super. Jest rekord. Godzina pierwsza trzydzieści, padł drugi lin. Super, do tego jeszcze życiówka. Padł na to, to jest nasza, znaczy nasza w sensie, w sensie firma nasz <laughs> Squinted Krill, dwunastka pop-upik, dwanaście milimetrów. Ośmiornica krill. Zmieniamy zestaw i zarzucamy. Ale się kurczę mega cieszę. Szok. Kawę sobie zrobię, aż przebudził mnie. Normalnie pięknie, wszystko książkowo. Przebudzenie, podejście, wyciągnięcie. <laughs> Super, cieszę się. No sorry, to nie jest pop-up, ja teraz y, dogrywam, bo po prostu się ściałem, że to nie jest pop-up. Zaspany człowiek jest. Normalnie tonący Squid and Krill dwanaście milimetrów. Firma Nash. No i zarąbiście. O, nawet ładną ośmiornicę tu narysowali. <laughs> Dorzucimy im trochę słodyczy. Siatka od Foxa. Siatki jednak, tam narzekałem troszkę na woreczki, ale siatki jednak od Foxa. Damy troszeczkę wanilii. Teraz pokażę, jak to wygląda. Że taki piękny zestaw za chwilę ląduje w wodzie. Kamień. No zacząłem stosować kamienie z tego względu, że no do każdego tam za jakiś czas dojdzie lub nie dojdzie. Do mnie doszło, że jednak ten ołów zostawiany w wodzie jest no szkodliwy. Także drugi zestaw yy, w tej chwili rzucam taki. Tu jest bezpieczny klip. No i z kamieniem. Kamienie wykonane własnoręcznie. Tutaj znajomy wykonuje. Ja kiedyś próbowałem, ale jest to dla mnie troszeczkę za, zagmatwana sprawa. Poza tym czasowo nie daje rady. Tak to wygląda. Są oznakowane wagowo. Ten ma akurat siedemdziesiąt sześć gram. Z tej serii jeszcze nic jeszcze, znaczy no w tym roku jeszcze żadnego karpia nie złapałem, więc, więc zobaczymy, jeszcze nie mogę tutaj ich jak gdyby ocenić, ale będzie ok. Następna dawka idzie Taka. Tu mamy orzecha z korkiem. No i działamy dalej. Jest to mój pierwszy, jest to mój pierwszy kontakt z kamiennymi. Zobaczcie, tutaj mam, tutaj mam takie te większe do wywózki, sto piętnaście, sto siedemnaście gram. Tu jest nawet taki sto dwadzieścia trzy gramy. Natomiast tutaj w przypadku tych niedużych odległości i rzutów to miałem dwie sztuki. Jeden mi gdzieś tam spadł, siedemdziesiąt osiemdziesiąt gram. To spokojnie mogę takimi rzucać. Tu chyba jeszcze jeden jest, o, tu jest jeszcze jeden, został osiemdziesiąt cztery taki do rzutów. Wykonane tak dość solidnie. Reszta to raczej są sto dwadzieścia, sto dwadzieścia kilka, tu prawie sto trzydzieści jest, także raczej nie będę tym rzucał. Moja wędka yy, raczej tak do stu dwudziestu, nie chciałbym przegiąć pałki, do tego dojdzie jeszcze siatka P V A, także yy, no tym bardziej w nocy, tam w dzień to jeszcze można było taki rzut sobie uskutecznić, ale w nocy to wszystko jest troszeczkę bardziej niebezpieczne. Yy, także te większe sto dwadzieścia, sto trzydzieści tylko i wyłącznie do wywózki łodzią. Melduje się następny. Ten chyba mniejszy trochę, tak. No coś się zaczęło dziać. Zaraz, zaraz, to nie lin, to chyba karp. To jeszcze pełno łuski, czyżby? Zaraz tutaj zbadamy sprawę. O kurczę. <laughs> Nie, lin, sorry, miał takie... Wydawało się, że ma takie wielkie... Że takie wielkie łuski. Pomyłeczka. No to działamy z nim. czterdzieści, czterdzieści osiem. No super, dawaj buźkę. Będziemy dezynfekować. I wypuszczamy. Dobra. No tutaj nie wypuścił wszystkiego, co nie miałem wypuścić. Czyli <laughs> odhaczaczy, odkarzaczy i tak dalej. No dobra. No, numer trzy. Zarąbiście fajnie. Cieszę się bardzo. No, jeszcze trochę wody ci damy.
Nie w tę stronę. Nie w tę stronę. O! W dobrą stronę. <laughs> No dobra, siedzi następny. Opla. Ładna knaga. Obudził mnie teraz. No ładna ryba. Piękny. Ale ładny. No chodź tu kolega. Dobrze widno już tak. Okulary dobrze było założyć. Kurczę, ciekawe, która godzina. Obudziłem się właśnie. Znaczy on mnie obudził, no ja to pięknie załapany. Ale silne, waleczne ryby. W którą tu stronę koleżko się zapalić? A, dobrze. Dobra. Zobaczcie. Piękny jest. O kurczaczki. Jest pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem centymetrów. A ile tam? pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. Szok. No to ważymy gościa pięćdziesiąt osiem. Nie, nie ważymy pięćdziesiąt osiem. Nic nie będziemy ważyć. Dezynfekcja i do wody. Ale knaga. Otwieraj pyszczek. pięćdziesiąt osiem. W szoku jestem. Podwójny rekord pobity dzisiaj. Szok. Czekaj kolego, to ci ułatwimy sprawę. Ale szok, fajnie.
Ura. No ładnie, czwarty dzisiaj. Znaczy na wyprawie czwarty. W nocy chyba trzy. Także trzy do jednego, dzień do nocy. Zarąbiście. Uff.